Witajcie. Dzisiaj naszym gościem jest Marysia Kasa,
Kasjanenko.
Kasjajenko, która spędziła wiele miesięcy w Ugandzie i powie nam o sposobie Ugandyjczyków na kłótnie. No, można również zastosować do kłótni małżeńskiej. <laughs>
No, Ugandży, Ugandyjczycy to... Ja przepraszam, że nie bardzo dobrze rozmawiam po, po, po polsku.
Marysia jest Rosjanką i mówi świetnie po polsku, <laughs> więc proszę jej wybaczyć niedoskonałości.
Tak.
<laughs>
Więc prawie całkiem jest zakazana agresja publiczna. Więc jak mają konflikt, to się starają się śmiać. I im ostrzej jest ta dyskusja, tym więcej się śmieją. Jakby obniżając przez to swoje agres- negatywne emocje.
Poziom agresji.
Na przykład jak ja jestem przez pania albo pana niezadowolona, to ja będę i, i chcę wytłumaczyć panu, dlaczego jestem niezadowolona, to ja będę się śmiała, ja będę mówiła, no to pan moim zdaniem, no to się zachowuje jak, jak, jak zupełnie jak dziecko, to ha, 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 ha. To, to przecież jest śmiesznie, no to co pan, pan mówi? I, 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 i to jak, jak, jakby przez cały czas i im ostrzej jest to, co ja mówię, tym więcej ja będę się śmiała i, de, i pokazywała, że tak normalnie to, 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 to tak na połowę żartuję. A to nie, nie jest tak na serio i nic przeciwko panu nie mam, tylko że, tylko że no muszę to powiedzieć, bo to, to przecież śmiesznie. To może być też dla człowieka, który nie jest w tej kulturze, to to może być szokiem, bo czasami po tej rozmowie z, z żartami to, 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 to bezpośrednio następuje kłótnia. I to, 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 to ludzie się zaczynają bić. I to <laughs> czasami nie pomaga oczywiście.
Nie pomaga czasem, czasem pom... <laughs>
I to przez to, jak mówiliśmy, że Ugandyjczycy są bardzo, bardzo, jak to po, po polsku, доброжелательные, życzliwi, to, to jest dlatego, że po prostu nie widzimy, że oni się kłócą.
Życzliwy.
Ale, No, a, a, ale jednak czasami to się pomaga, bo, bo to ludzie po, po tej kłótni to mogą się rozejść i następnego dnia znów spotkać i znów się rozmawiać.
Rozładuj.
Zamiast, zamiast tego, że, żeby pominać sobie nawzajem, co, co tam było wczoraj.
A te kłótnie, a to właśnie, że mówiłaś, że małżeństwa się nie kłócą w domu, tylko wychodzą, tak?
Nie widziałam wszystkich ugandyjskich małżeństw, więc nie znam, czy to jest, o, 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 na ile to jest tak wszędzie.
Czy tam u ciebie, gdzie byłaś?
Ale więcej niż dziewięć miesięcy mieszkałam w lokalnej rodzi- w rodzinie i, i, i to oni nigdy się nie kłócili na podwórku. To był dom, teren przy domu i oni jak nie chcieli, żeby ich ktoś słyszał, to oni się zamykali w sypialni, tak normalnie jak i Europejczycy. Natomiast jak to była bardzo ostra kłótnia, to, ale nigdy nie krzyczeli znów, to bardzo cicho tam rozmawiali, tylko że to był bardzo cichy rozmowa w tej sypialni, tu, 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 a ty jesteś tu, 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 a ty tu, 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 tu. Ale jak to była bardzo ostra rozmowa i nie mogli się dogadać, to zawsze wychodzili na, na ulicę.
Żeby tych y, takich energii super negatywnych raczej w domu nie zostawiać.
Ja nie, nie pytałam dlaczego, ale wiem, że jakby nie chcieli, żeby ktoś ich słyszał, no to rzeczywiście nie był to dobry pomysł, bo to właśnie tam przy bramie to wszyscy sąsiedzi mogą słyszeć i nawet ja wewnątrz to mogę spokojnie podejść do bramy i słuchać, bo to brama to nie jest okno przy, przy sypialni, to, to, to nie widać, kto tam stoi czy stoi. I te sąsiedzi też wszyscy są, są obok.
Ha.
I, I to bardzo blisko wszystko jest, bo nie jest tak, tak, tak dużo miejsca, za dużo ludzi. A, ale jak, jak to była ostra rozmowa, to oni wychodzili tam. I to, da, i to samo było jeden raz, nie, nie mówiłam jeszcze, to samo jeden raz zrobili, jak mieli taką dziewczynę, która pomagała w gotowaniu, sprzątaniu.
Odwrotnie jak u nas.
Nie była to najbiedniejsza rodzina Ugandy. To ona w którymś momencie podejrzewaliśmy, że wkradła mój telefon mobilny, bo nie mogliśmy znaleźć. I też nie przyznała się, powiedziała, że nie widziała. Jak, i to wtedy jej ją zabrali tam na ulicę i rozmawiali jeszcze raz, i potem ona przyniosła go.
<laughs> A, ale też nikt nie krzyczał, nikt nie obwiniał.
Super.
Jak ja pytałam właścicieli, co się stało i jak, powiedzieli, że no powiedzieli, rozmawialiśmy z nią po prostu bardzo tak psychologicznie, że wiemy, nikt nie chce, żeby go podejrzewali o to, że jest
Złodziej.
że złodziej, tylko że no, jak widziałeś, gdzie jest, albo może popatrz u siebie w pokoju jeszcze raz, może dzieci przynieśli, może coś. Po prostu. I ona po, po tej rozmowie przyniosła, ale oni nie zrobili tej rozmowy na terenie, a to był dom i teren, a tylko zabrali ją poza, poza bramę.
To jest niesamowite, czyli jak, jak są drobne, słuchajcie, jak są drobne kłótnie, wtedy się trzeba śmiać. Jeżeli partner denerwuje, <laughs> ale mnie denerwujesz, <laughs> wkurzasz mnie. <laughs> A jak u nas jest zasada, że nie mów ośle nikomu, co się dzieje w domu. Niestety, no, ci, co się zajmują energią, doskonale wiedzą, że no, ta energia zostaje w domu i później żyjemy w tej energii negatywizmu, więc lepiej, tak jak właśnie Ugandyjczycy, wyjść na zewnątrz i tam się kłócić. A jak sąsiedzi będą wiedzieć, co się stanie, może pomogą. <laughs> Dziękuję, Marysia.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Tak.
Pa, pa.
Bye.